Witajcie. W końcu się udało, mówią do trzech razy sztuka. No i to jest moja trzecia posypywarka. Wcześniej miałem samozaładowcze. Pierwsza to była Hydramet, ale to w ogóle nieporozumienie. Kolejna była Samasz Sahara. No i to naprawdę, naprawdę fajny sprzęt. Przede wszystkim dla mnie mega, no bo wykonanie lepsze, lepiej pracowało i była samozaładowcza, bo to było dla mnie kluczowe i podstawowe, bo nie miałem koparki, czegokolwiek, żeby móc się załadować, a teraz jest koparka, także jest się czym zasypać i jest też coś, co już myślę jest to, co bym sobie mógł wymarzyć. Jest teraz, pokazało się. Mam też w sumie na testy posypywarkę MIR 1 i to myślę, że to powinno dać radę ze wszystkim. Przede wszystkim w tamtym roku miałem też raz awarię, nie miałem możliwości sam wyjechać posypać i znajomy mi pomógł. I miał taką posypywarkę na kołach RCW 3 albo 1. I o co chodzi? Kurczę, naprawdę to fajnie, fajnie mu pracowało. No i to było do nawozów. Przerobione i tam wiadomo, cudów to nie kosztowało. Przerobił i no i roboty robiło. A to jest najistotniejsze. Z minusów to jedyne, że to miało koła. I tak ja jak zakładam na zimę pług, no to kurczę, odśnieżamy. No i fajnie jest od razu posypać. A jeżeli mamy na kołach, no to najpierw odśnieżymy, potem zapinamy ten rozsiewacz do wapna, nawozów, w sumie posypywarkę, no i jedziemy. No czas przepinania, zapinania, no jest trochę zabawy, no i jak gdzieś przyjdzie cofnąć teren górzysty czy coś, no to też trzeba się mieć na baczności. No i tak powiem szczerze, że już od jesieni patrzyłem za czymś i szukałem czegoś naprawdę, bo tak jak mówię, miałem już koparkę, więc pomyślałem, może coś znajdziemy jeszcze lepszego. Też podświadomie cały czas w głowie miałem tą ten rozsiewacz RCW, że to mega, mega pracowało, bo też powiem tak, na niejednym placu się było, na niejednym placu się było. Za chwilę coś o tej posypywarce opowiem, ale jeszcze odnośnie, bo tak jak mówię, no szósta moja zima, jakieś tam doświadczenie jest, kto coś widział, też nie potrzebuję, żeby mnie ktoś po jajkach lizał, przyznawał mi rację. Jak ktoś jakąś wiedzę ma, no to myślę, że mi nie zarzuci, że opowiadam herezję. Ale też widziałem jakieś nowatorskie z wibratorem, że tak powiem, płyta właśnie ta wibracyjna. No mega różnych dużo rzeczy. Docelowo jak gdzieś miałem możliwość kogoś spytać, no to reasumując, no nie wypał. Przede wszystkim tam są wąskie gardła, zapycha. W idealnych warunkach jak najbardziej, jak mamy jakiś drobny materiał, suchy, jakiś sól, pewnie i to będzie działać. Nic nie mówię. Ale o co chodzi? Tu jest waga ciężka. Ja sypię żużlem. Też jeszcze jak ktoś ma żużel pod dachem, suchy, tak jak na przykład gadałem z chłopakami, mają samozaładowcze. Ja też miałem, ale ja miałem żużel na polu. On był zmarznięty ze śniegiem. I jeszcze w tym żużlu czasami wiele ciekawych rzeczy można znaleźć. Jakieś przedmioty żeliwne, kamień, pół kilo, kilo, dwa, trzy, jakiś głaz, bryły zmarzniętej ziemi. No i jak ta posypywarka ma to, jak ona ma to przerzucić? Choćby jak była wspaniała i cudowna. Jak ktoś ma sito zarzuci, przesypie, będzie się bawić, ma żużel suchy, jeszcze jak sobie domiesza soli. Kurwa, bajka. Można pracować i będzie w siódmym niebie, tak mówię. Spytałem chłopaków, czym sypią na zaprzyjaźnionych, kurczę, gminie. Mega, mają samozaładowcza, tak mówią. Mówię, mieszają to z solą, suchy żużel, przesypią sobie, też koparki, sprzęty mają, radzą sobie. A ja no dawniej nie miałem koparki, nie miałem jakiegoś drugiego ciągnika, czym się zasypać. Ten żużel na gminie wysypali w jednym miejscu. No i tak mówię, lało do tego czasami tydzień, dwa, potem przyszedł śnieg, doładowało śniegu, potem mróz, zrobiło jeszcze skorupę potężną, zbryliło. No hardcore, jazda bez trzymanki. Mało tego, jak jeszcze były duże mrozy powyżej minus 10, no to marznie cholernie do blachy, robi skorupę od środka i jest przesrane. Uwierzcie mi, że jest przesrane. To bardziej mówię do tych, którzy może chcą się zacząć bawić jakieś zimowe utrzymania, bo starzy wyjadacze, no to po prostu oni już to znają.
Oni już to znają i wiedzą. I tak jak mówię, szukałem na jesień różnych jakiejś alternatywy, tak jak mówię. Bo ta samozaładowcza też objętościowo tam jakieś cuda mega nie są. Mega nie są i tak przeglądałem, przeglądałem, aż w końcu wypatrzyłem i powiem wam szczerze, złoty medal, Mistrzostwo Świata. Mistrzostwo Świata, chylę czoła przed producentem i myślę, że przyznacie mi rację. Musicie, powiem więcej, przed tą posypywarką prosta, wiecie no, prosta, nie prosta. Myślę, tutaj jakiejś filozofii mega nie ma, ale gościu to zrobił, gościu to zrobił i to jest mega. Już tu postaram się na nią wyjść. Przede wszystkim zobaczcie, nie ma bata. Nie ma bata, żeby wam to przytkało. Tutaj taśma ma z 80 centów. Choćby gdzieś coś przyblokowało, to i tak w którymś miejscu na taśmę spadnie, bo musi, a taśma przerzuci z tyłu na talerze i rozsypie. Mega sprawa. Duża skrzynia. Też widziałem czasami takie posypywarki, takie Dexwala. No to tam wiecie, pojemność, kurwa mizerna. Czasami tam chłopaki widziałem, to wiecie, takie nadstawki drewniane dorabiali, bądź czegokolwiek tam taka skrzynia z jakiegoś tworzywa sztucznego, nie wiem, czy to się spisuje, czy nie, na pewno nie rdzewieje, żeby nie było. Może i ten plastik jakościowo dobry, to nie o to chodzi. Przede wszystkim tam mała pojemność była, nawet te największe to wychodziło słabo i ta płyta wibracyjna, jak tam podejdzie kamień czy coś, nie wiem jak to działa. Bynajmniej też gadałem z chłopakami, co to mieli, że to zatyka. No i docelowo na spodzie jest taki mały kwadracik i tam ma ten materiał spaść i ma to rozsypywać. No tak mówię, jeżeli też będzie suchy materiał przesiany jeszcze z solą, nie mówię, że to nie będzie działać, ale tak jak mówię, tak jak ja mamy żużel, po którym leje, sypie, potem to mrozi, no i pasuje to zasypać i żeby to pracowało. I tu myślę, że jak jest taka potężna tutaj kwadrat, ta taśma, tutaj coś zbliżone do kwadratu i tak mówię, tutaj będzie z 70 na 80, no nie mierzyłem, no ale potężna kawał taśmy i wiecie, no i to musi przesunąć, taśma się kręci pomalutku, cyk, spada na talerze, spada na talerze i musi wysiać. Tutaj popatrzcie, cyk.
Regulujemy sobie mega szybkie, łatwe. Podnosimy tutaj tylnią klapę. Kawał taśmy, regulujemy sobie ile od razu, cyk, z dół, ile chcemy sobie, żeby nam sypało. Uchylamy, jak szybko ma ta masa wysypywać. Tak jak mówię, spada na dwa talerze. I tu jest siatka, żeby nam nie ładowało po samochodach. Żeby nie ładowało po samochodach i wysiewa. Przede wszystkim to nie jest jakaś samojebka, tylko typowo do tego żużlu, że tu są niskie obroty tych talerzy, bo wiadomo, jak do wapna, jakichś nawozów mineralnych, no to potrzebujemy tam niektórzy 15-30 metrów przebijają się, komu dalej rozsiewać, czy tam 60, może nawet już nie wiem ile metrów na szerokość ładuje. A my tu nie potrzebujemy, bo droga ma te 2-3 metry, 4 góra, żeby nam ten żużel na szerokość samochodu, żeby nam spadło i posypało i to jest kluczowe. Także zobaczcie się, fajne, proste i myślę, że to będzie mega, mega pracowało. Tak mówię, na kołach ze znajomym miałem przyjemność w tamtym roku, co mi pomógł. Mega to się mi sprawdziło i w końcu nowatorski taki projekt tutaj. Chłopaki coś takiego stworzyli, myślę. No, stworzyli jak najbardziej i chylę czoła. Szkoda, że tak późno, czemu nikt na taki pomysł nie wpadł. Tym bardziej, że widzę te RCW, mnóstwo ludzi przerabiało, był popyt, no i w końcu znalazł się ktoś odważny z głową, który coś tak fajnego zrobił. I myślę, że to będzie śmigać. Jedynie co się martwię, tu jeszcze mam tylko łyżkę założoną, za chwilę jeszcze łańcuchy. Naprzód dzisiaj walczymy, ale tu się boję i co mi producent mówił, że ten ciągnik nie będzie za mały. Także ja tu mam 125 kucy i tu za mały, myślę, że mocy ok, bo tu jakichś cudów nie trzeba do hydromotora, żeby napędzić, do hydromotorów. Tylko o co chodzi, że jeżeli tu naładujemy te 2-3 tony jeszcze z jakąś kopą na wierzch, doładujemy, dobijemy, no to może być problem. Kwestia tego, tak jak mówię, no ja mam też duży traktor, 6 garów, jest też i w nim masa, ale on już jest gabarytowo duży, a na takich dróżkach gdzieś gminnych, gałązki, drzewka, czasem ciężko pieszo przejść, trzeba głowę chylić, bo gałęzie wadzą, a tu wejść człowiekowi odśnież, nie odśnieżysz, od razu wiecie, telefony, czemu nie dojechane, a też, no wiecie, no rysuje traktor, no a to niestety, no wszystko pieniądz, ktoś musi te straty pokryć i przez to chciałem coś bardziej zgrabnego, kompaktowego ciągniczek, a Myślę, że się sprawdzi. Tylko tak mówię, tutaj jeszcze naprzód dojdzie pług do odśnieżania, on też tam z 700-800 kilo wagi może mieć. Także będzie jakaś przeciwwaga. Także powinno być ok. Tym bardziej, że wiecie, no, ja tu sypię żużlem. Sypię żużlem, żużel myślę, że to będzie przez pół wagi piachu. Tak strzelam. Na pewno będzie znacznie lżejszy. Także to samo czy sól, myślę, na pewno znacznie więcej waży. A żużel jest lekki, jest znacznie lżejszy. Poza tym wiecie, no nie muszę tu naładować 2-3 tony, mogę półtorej, samozaładowcza tam powiedzmy ta tona wchodziło i żyłem. Tu półtorej myślę, że bez problemu, a docelowo czy z pełnym będzie sobie radzić, czy nie, też nie omieszkam, bo teraz zachwalam, bo mega mam wypieki na twarzy, że naprawdę mega sprzęt, że w końcu jest to po 6 latach ktoś się odważył i zrobił coś tak fajnego i że to będzie działać, że mam to, co faktycznie chciałem i myślę, że się sprawdzi, także na pewno jak po pierwszym dniu, czy tam po drugim będzie chwila czasu, wrzucę film, jak to się sprawdza, czy nie blokuje, jak sypie. Nie omieszkam rzetelny jakiś film dodać i podzielić się z wami, ale myślę, że to będzie mistrzostwo świata. Niech to idzie w świat, bo naprawdę produkt, myślę, godny polecenia. I po prostu myślę, że to naprawdę będzie sypało. Też jeszcze wam go tutaj odpalę traktor, pokażę wam, jak te talerze szybko się kręcą, bo też na internecie było ta posypywarka, takich filmów nie mogłem właśnie nic znaleźć z tą, jak to pracuje. Fajnie, udało się na testy wziąć, jak się sprawdzi, no to myślę, że na wiosnę to sfinalizujemy i po prostu ją sobie zostawię, kupię i po prostu będzie mi przez lata służyć. Odpalę wam, póki coś jeszcze widać, bo tak dopiero pod wieczór chwilę czasu było. Już zobaczycie, jak to śmiga. O, już udało się. Także tutaj, o, jeszcze tylko jedną parę potrzebujecie. Nie trzeba tutaj tak samozaładowcza jeszcze, o, było ciszej. Tak, samozaładowcza posypywarka, to musicie mieć jedną parę, żeby ten wał hydromotor napędzić do wysiewu. I jeszcze jedną parę potrzebujecie do tego siłownika zamiast łącznika górnego, żeby zamknąć skrzynię, otworzyć, także potrzebujecie dwie pary. No i jak macie z przodu pług, góra, dół, pług, lewo, prawo, no to też dwie pary. Także musicie mieć bogatą, rozbudowaną hydraulikę, a tu tylko jedną parę potrzebujecie, także też mega plus, że nie trzeba nie wiadomo ile tutaj obwodów, jeden, Wpinacie i ogień. Już wam pokażę. Jeszcze jak mi tu z tyłu pracuje. Swoją drogą myślę, że Deutz-Fahr też się pięknie prezentuje. A co? Uchwyćmy. Fajny zestawik. Zobaczymy jak mrozy też. Też mnie to ciekawi, czy czasem nie będzie trzeba było brać dziadka. Tam stoi dziadziuś Fendt. Bo dziadziuś, no dziadziuś się sprawdził, a Deutz-Fahr zobaczymy. Ale teraz o posypywarce, zobaczcie. Jak fajnie wolniutko się kręci, żeby nie rzucało na 10-15 metrów, Bóg wie ile. Fajnie się kręci. Jak szybciej, no to podregulujemy na tej sekcji, żeby większy olej przepuścić, ale standardowo jest o tak się kręci, także rewelacja, taśma wolniutko sobie idzie. Także tutaj gdyby nawet było mało, no to tylko nawet nie trzeba my się regulować, żeby taśma szła szybciej, bo po cóż ona ma nabijać kilometry, się naciągać. Podniesiemy odrobinę wyżej, bądź ile chcemy i nam spadnie tego materiału po prostu więcej. I co tu jest mega, że samozaładowczyk w posypywarkach, no tu jest ta szczelina, ale zawsze tutaj idzie. Jak coś nam nawet zablokuje, cholera się, jak nam coś nawet tutaj zablokuje, to widzimy jakiś kamień, może kawałek jakiejś stali, jakieś obce ciało jest, wyciągamy. A w samozaładowczych, jak nam coś zablokuje, na samym dole jest buca, nic nie widzimy, co tam jest. W skrajnych przypadkach blokuje hydromotor, jak jest jakiś kamień, jakaś bryła, no to tego nie zmieli, no to nie jest do tego, umówmy się. A tu nam fajnie podejdzie, my widzimy, uchylimy sobie klapkę, cyk, wyciągniemy, albo zostaje ten kamień, na końcu go wyciągniemy ze skrzyni i elegancko. I mega. Także myślę, że to naprawdę musi zdać egzamin. I to tak o, cichusieńko można szeptać przy pracy tej posypywarki. Można szeptać czułe słówka. Fajnie wszystko wyważone. Też tu jest mega gruba taśma. Też nie mam porównania z innymi, ale no kawał z centa będzie mieć grubości 8 mm. Nie wiem, czy to o. Boże. O, żeby mi gdzieś palucha nie wciągnął.
Tutaj palcem przytykam, no z 8 mm, z centa może będzie mieć, także mega. Tutaj takie koło z takimi tutaj poprzeczkami, żeby tu była przyczepność. Macie tutaj naciąg po dwóch stronach. Gdyby wam gdzieś nierówno taśma szła, to sobie możecie to wyregulować. Tu jakieś uchwyty do transportu czy coś. Fajne oświetlenie LEDowe, trójkącik. Boże, nie wiem, czy to nie za długie wywody, już 18 minut. Fajne światełka w ledziku, także jesteśmy widoczni. Także myślę rewelacja. A tak jak mówię, wyjedziemy na jakieś pierwsze sypanko. Chętnie się wam pochwalę. No trochę odstaje od tyłu ciągnika. Tutaj na długość jest, ale sama w sobie ona jakoś tam nie waży nie wiadomo ile. A tak jak mówię, pług dojdzie, zobaczymy. To samo, tak mówię, tym żużlem jak zasypię, pokażę wam, jak to pracuje. Podzielę się z wami. No o tyle będziecie mieć łatwiej w podjęciu decyzji, czy kupić taką, czy może coś innego. Kurczę, zobaczymy. Ja bynajmniej chciałem się z wami podzielić, żebyście już byli o tyle mądrzejsi i nie musieli przechodzić tego, co ja, z eksperymentami, co kupić, i bo każdy sprzedawca prawdę ci powie. Czasami powie prawdę, ale z reguły tym, czym handluje, to jest zajebiste, to jest najlepsze, to kupcie. Bo tak mówię, już się nieraz sparzyłem, a fajnie jak ktoś dodaje filmy, po prostu jak ktoś coś kupi i faktycznie jak to pracuje. Nie tylko żeby dodać film od jakiegoś dealera, żeby coś wcisnąć, tylko czy to faktycznie się sprawdzi. Myślę, że tak jak mówię, jeżeli ktoś coś w życiu widział, to przyzna mi rację, a jakiś głupek oglądnie, to i pewnie nawet on może będzie mi w stanie jakieś argumenty po prostu wytrącić, chociaż moim zdaniem, tak mówię, rewelacja. Nie rozwodzę się już więcej, nie powtarzam. Wyjedziemy, będziemy sypać, to coś wrzucę i wtedy jeszcze zobaczycie dla tych, którzy może jakieś jeszcze mają zwątpienie, zastanawiają się taką, nie taką, no to może będę was w stanie przekonać. I tak jak mówię, no nieraz się sparzyłem, nieraz człowiek w nerwach walczył z nierównym przeciwnikiem, jakim jest zima, a wy o tyle możecie mieć łatwiej. Także trzymam kciuki za tą posypywarkę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć.